Hej, stały korespondent donosi. Oczywiście z nad kawy. Lekko bum bum, bo dzisiaj jest piękna pogoda była, słoneczna, ale jest piekielnie zimno jeszcze z tym wiatrem. Stąd moja czapeczka i outfit. Ale usłyszałem właśnie w wiadomościach ściekowych, że, słuchajcie, w tym przyjaznym, pokojowo nastawionym Wiedniu odkryli arsenał broni. Nie wiem, ile jej było, ale obojętnie ile by jej nie było, arsenał broni przeznaczonej dla terroryzmu. I okazuje się, że właścicielami są Palestyńczycy, ci biedni uciekinierzy powiązani z Hamasem. W tym Wiedniu, w tym pokojowym nastawionym Wiedniu, do którego burmistrz ściągnął kilkaset tysięcy, oczywiście w ciągu ostatnich 10 lat, tych biednych, tak zwanych uciekinierów, imigrantów, profesorów, inżynierów i architektów oraz lekarzy z krajów tych azjatycko-afrykańsko-arabskich. Do czego to dochodzi? Dobrze, że odkryli, a tych arsenałów podobno jest więcej, bo podobny odkryli w Londynie, w Niemczech i oczywiście na ten wiedeński arsenał to nie sukces policji austriackiej, tylko międzynarodowego dochodzenia. I teraz jak? Jak mamy patrzeć na tych inżynierów, magistrów, architektów i profesorów? Oczywiście ja nie sprowadzam wszystkich pod jeden wspólny mianownik, ale jest nieprzyjemnie. Jest naprawdę nieprzyjemnie. Po coś tą broń mają i w jaki sposób? No tego może się dowiemy, jak ich przesłuchają, ale wątpię. Podobno ta broń przygotowywana była na zamachy na różne ośrodki żydowskie tu w zachodniej Europie, ale i właśnie na markty świąteczne, a święta za pasem.
Czyżby to był początek? Teraz się nie dziwię, że albo zmieniają nazwę z tak zwanych tych targów świątecznych, bożonarodzeniowych na jakieś tam inne nazwy, żeby to nie było związane z religią. W imię tolerancji z nowymi przybyszami. A żyjemy w naszym domu, chrześcijańsko-katolickim domu. No dobra, piję moją kawę i podążam dalej. I oczywiście nie mam zamiaru się stresować. Ja będę żył dalej swoim życiem, będę chodził na markty świąteczne, a tak naprawdę chciałem tylko powiedzieć, że czasy się zmieniły. Żyję tu długo i nigdy o czymś takim nie słyszałem, co się słyszy w tej chwili. I jeszcze raz podkreślam, my jesteśmy u siebie w domu. <laughs> No comment. Hej, ponieważ ten mój podcast właściwie dotyczy tego samego tematu, załączam więc do niego postscriptum <laughs> z następnego dnia, również z tego samego lokalu, z tej samej kawiarni, gdzie piłem ponownie znakomitą kawę Doppelten Espresso. Pozdrawiam. Hej, ponieważ tradycji musi się stać zadość i przynajmniej muszę powiedzieć <laughs> dzień dobry. Właściwie już dobry wieczór, bo się zrobiła, no późno nie jest, ale ciemnica się zrobiła. A ja oczywiście na mojej kawie upodobałem sobie teraz kawę, pijąc z takiego porządnego, fajnego kubka, lepiej smakuje i bardzo dobra. Nie chcę reklamować, chyba że mi zapłacą tej firmy, w której jestem, ale świetna kawa, naprawdę. Ja piję jak zwykle podwójną espresso. To na tyle i słucham sobie muzyczki, ale jednocześnie docierają do mnie wiadomości ze ściemy. Wiecie, co się dowiedziałem? <laughs> Bo w Wiedniu zaczyna być jak w Chicago w latach tam 20., 30. <clears throat> Wczoraj była strzelanina i zabili faceta w jakiejś kafejce w jednej z dzielnic Wiednia. Ci przestępcy zbiegli. Jeden się zgłosił sam na policję, bo wiedział, że nie ma szans, bo wszyscy znani są policji. A dwóch, którzy strzelali do tego czwartego, jakieś tam porachunki chyba mafijne, ciągle ucieka, ukrywa się. No ale chyba ich namierzą, bo znają ich dane i nazwiska. Ale cały czas mówią, i o tym chciałem powiedzieć. Ein Mann, ten, który się sam zgłosił na policję, ein Mann.
Zastrzelony człowiek też ein Mann i tych dwóch <laughs> to też zwei Männer, dwóch mężczyzn. Skoro tak mówią, nie podając narodowości, to już wiadomo, o kogo chodzi. Widzicie, co się dzieje w Wiedniu? A to było kiedyś tak przyjazne i spokojne miasto. Ja jeszcze się nie boję chodzić po ulicach, ale nigdy nic nie wiadomo. Pozdrawiam. <laughs> Ein Mann pozdrawia. Pozdrawia znad kawy. <laughs> Hej, everybody, no jeszcze muszę się dograć do tego, następne postscriptum do tego mojego nagrania na temat <laughs> właśnie Wiednia, które zamienia się w Chicago lat 20. i 30. Więc tylko dlatego, że usłyszałem właśnie w ścieku, w wiadomościach, że następny ten zabójca, morderca, czy jak go nazwać, ten przestępca, który brał udział w strzelaninie w jednym z lokali w Wiedniu, gdzie został zabity jeden człowiek, a drugi mocno zraniony. Okazało się, że dwie ofiary. Ale, czyli dwóch już mają w więzieniu, czy tam w areszcie, a trzeci jednak się ukrywa. I ten trzeci, bo na niego zwalają całkowicie winę, to ten, który strzelał. Słuchajcie, i dlatego się nagrywam. I w końcu podali narodowości tych Männer, Mann, bo mówili w pierwszych wiadomościach ein Mann oder zwei Männer. Ale podali tylko narodowości, to co podejrzewałem, pewnie ci inżynierowie, architekci i tak dalej, więc, ale tylko ofiar. Jeden to był Czeczeniec, a drugi Serb. W dalszym ciągu, mimo że znają ich dane, nie podają narodowości tych zabójców. Dwóch siedzi już, trzeciego poszukują i nie zgłasza się. Ten, który podobno strzelał. Chcę tutaj zaznaczyć, to nie jest wcale sukces policji, że tych dwóch siedzi, bo oni się sami zgłosili na policję. Sami. To jest podobnie jak z tym arsenałem, który odkryli tutaj, nie dzięki swojej inwencji policja austriacka, tylko dzięki działalności międzynarodowych międzynarodowych tych układów policyjnych, które naprowadziły na ślad tego arsenału broni terrorystów palestyńskich tutaj w Wiedniu. A więc nie ma się czym chwalić. Dobrze, że siedzą, ale tego trzeciego, tego zabójcy nie mogą ciągle odnaleźć i złapać i nie podają nam ciągle narodowości. Tym się chciałem dograć, ale uspokoić. To jest Chicago w pewnym sensie, ale może nie aż tak, jak to było w latach 20. i 30. ubiegłego stulecia w Chicago. Jednak jest tak, jak było w Wiedniu 15, 20, 25 lat temu. Co dobrze pamiętam. Wiedeń był, jeszcze raz podkreślę, spokojnym, fantastycznym miejscem. Teraz już nie. Jak się ściemni, lepiej wracać do domu. <laughs> Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Nie dajcie się ściemie. A propos, te wszystkie informacje podał jednak ściek, ale on jest zobowiązany do podawania nam tych wiadomości i całkowitych, i prawdziwych. Za to płacimy, to znaczy niechętnie, ale musimy płacić podatki na te media. Pozdrawiam.